Siemanko wariaci. Dzisiaj znowu trafiliśmy do więzienia, ale tym razem do strasznego. Miłego oglądania. O, bekon, chcesz, żebym zawału przez ciebie dostał? Nie można się tak pokazywać z ni stąd, ni zowąd. Wychodzimy z założenia, że musimy być straszniejsi niż to, co będzie nas ganiało, dlatego mamy straszną maskę. Wszędzie karaluchy. O nie, ole obrzydlistwo. Idziemy bekony nastraszyć. Może wystraszymy Grażynę. Może ma tryb pierwszej osoby włączony i dopiero się ładuje. Ła! Takiego strasznego kota się nie wystraszyć. Na szczęście mamy swoją pelerynę, maskę i możemy bohaterzyć. Straszymy kogoś? Grażyna. Ła! <laughs> Wystraszyłaś się? Chyba się wystraszyła Grażyna. Strasznej maski. O! To jest straszne obby. Możemy zrobić taki trik? O! Możemy. A tu wejść możemy? <laughs> Crazy. My musimy się wspinać zawsze gdzieś po jakichś dziwnych miejscach. Mnie ciągasz. W jakichś kanałach, rurach, nie rurach, rurkach, wentylacjach. O, ale skok. Skok superbohatera był. Wskakujemy na zardzewiałą drabinę. O nie! <laughs> O, musiałeś się zastanawiać, jak powiedzieć drabina, nie? Musiałem. Musiałem. O, widzę, że nie tylko my korzystamy z tego triku. Ale teraz przejdziemy to dobrze. No ej, no uważajcie, bo tu bąki lecą. Je trzeba przeskoczyć, a nie wbiec po prostu. Umrzecie od smrodu. O, super anime moce ma. I nie widać jego awatara. Mamy stroje więzienne. O, kolczatka Grażyna, uważaj. Bo się ukujesz. O, Grażyna zahaczyła. Crazy, pokaż im, jak to się robi. Dawać, o! Hulk! Hulk pobiegł. Wracaj tu. A może to nie Hulk, to Kermit. Eee, czy ja mogę z powrotem do góry? Halo, rzućcie jakąś drabinę. Tutaj jest strasznie. Puścimy ich przodem. To jest krzesło elektryczne. Prowadzi tutaj? Jest jakiś sekretny pokój. Widziałem badża, że można odkryć sekretny pokój. Musimy go znaleźć. Creepy, creepy, creepy. Dead end? O! O nie! Goni nas klawisz jakiś, ale ten klawisz jest straszny. O, o nie, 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 nie. O, ale myciarki przychodzą. Szybko, do tunelu! Szybko. O, jak on nas widział, jak nie ma oczu? Może mi to ktoś wyjaśnić? Jak on nas widział, jak nie ma oczu? Nie tędy, Crazy, tędy. Na klatkę schodową i biegiem. I biegiem, bo mam taką gęsią skórkę. Skąd on nam się to pojawił? Tutaj już się pojawił, ale dziwnie biega. Tak jakiś... E, nie powiem kto. <laughs> Szybko do tunelu. Skazani na Shawshank. Uff.
Pociągnij za dźwignię. O, będzie na czas. Jesteśmy w tym najlepsi. Bekon, patrz na to. Ledwo doskoczyliśmy, ale to było wszystko przekalkulowane i zamierzone. O! Bekon, widziałeś? Halo. Halo, Bekon. Chyba widział. Aż z... <laughs> Bo aż za nie mówił z wrażenia. Crazy ogląda, co jest przed nim. W dzisiejszym odcinku zostałem głową. Widzieliście? Jakieś ciało przeleciało. O, o. O, udało nam się na, na szczęście wydostać z potrzasku w suficie. Respawn czego? No Grażyna, ale straszne. Pomidorówka! Była tak pyszna, że aż się rozpadliśmy. Oszukujemy? Crazy, po co ci ta peleryna, skoro nie latasz? Dla lansu? Lansujesz się? Ziombel, uważaj. Tam się respawni. Uff. A trzeba skakać z trzysta sześćdziesiąt. O, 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 o ja, Crazy! Czemu żeś się nie złapał? O, to nasza głowa gdzieś doleciała. <laughs> Znowu, bo checkpoint nam się zaliczył. A, a masz drzwiami, a masz drzwiami, Grażyna. Nie wchodź, nie wchodź tutaj. To jest tylko dla chłopaków baza. A to... O, dobrze, że spojrzeliśmy w górę. Ktoś nam tu się rozpadł. Zatrzymamy bekona. Nie ma wejścia. Rolujemy bekona. Ojej, udało mu się. Ała. Crazy dostał prądem. Ciekawy, czy będzie świecił w ciemności. Aj, jak na superbohatera przystało. Musisz być super szybki. Super szybki. O tak. Znowu jakiś szyb wentylacyjny. Crazy tak, tak przypakował, że ledwo się mieści tutaj w drzwiach. O fu. Napiłbyś się takiej wody? Idziemy do... Idziemy do... Idziemy do pokoju pielęgniarki. Nie podchodź za blisko. O, o, o. To są moje ziomki. O, o, o. Myślałem, że dopiero jak go dotknę, się na mnie rzuci. Ale mnie wystraszył. Ale to są moje ziomki z kartonami na głowie. Swoich atakujecie? Jak możecie? Ale to jest Silent Hill. Na pewno nie graliście w Silent Hill, ale to jest Silent Hill. <laughs> Tak, była taka scena z pielęgniarkami. No tak, idziemy do pokoju pielęgniarek i tam były pielęgniarki. Ej, ten ziomek ma supermoce jakieś, widzieliście? O, o. Musicie być tacy straszni. Kto tam płacze? Idziemy kogoś uratować. Jesteśmy super, super bohaterami. Niczego się nie boimy. Słyszymy płacz, biegniemy uratować, tak? Gdzie jest tajny pokój? Dobrze, że sobie przypomniałem. Uwaga. Zardzewiała piła. Można zakażenie dostać. Już się zaciął. O, nie wchodzić. Eee, musimy się wspiąć na linę, więc zgaduję, że będzie nas coś goniło i na pewno nie będzie to misio, ani nic przyjemnego. Ale zgasło światło. Idę zapalić. O. No nie, tu jest jakaś czujka ruchu. O, ale creepy. Ale creepy. O, o, o!
Koniec grania w straszne gry. Biegniemy za swoimi. Dać, prowadźcie. Anime, ty masz supermoce, weź go tam jakoś tam pogoń. Każdy ma swojego? Pewnie tak. Io, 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 io. Io, io nas goni. Jest lina, jest lina. Uff. Crazy ma za duży czerep i się nie zmieścił w szybie wentylacyjnym. No anime, co to za supermoc? A, ty jesteś Shazam. No tam weź Shazam. O, zrobił Shazam i zniknął. Mogłeś nie prosić. O, kto jest bardziej creepy? My? Czy klawisz z syreną na głowie? O, o, klawisz z syreną na głowie zdecydowanie bardziej creepy jest. O, o, ale czemu ty jesteś taki sz... Uff. Nie chcę już na niego patrzeć. Musimy go jakoś nastraszyć. Ła, jesteśmy dzikim kotem. Mamy wściekliznę, jak nas dotkniesz, to cię podrapiemy. Ała, ała, ała. Ole, go wzięliśmy bokiem jakoś. Tutaj gdzieś jest. To jest lina. Pło, złapał nas za ogon. Dobra, tutaj się jakiegoś stresu poza, po, pozarazowego. Zaraz, zaraz się tutaj jakiegoś stresu razowego nabawię. O, nie, jest, jo, jo. Odejdź. Jakoś go tutaj fiflakiem weźmiemy. Yamakashi. Szybko. O tak, tak, tak. Udało się. Udało się. Udało się. Uff. Uff. Już nie muszę na niego patrzeć. Niebezpieczeństwo. To może ja pójdę popatrzeć na niego? <laughs> Nie, nie, crazy. Musisz zachowywać się jak superbohater. Superbohaterowie są odważni. Zawsze dają radę. A, musimy obok nich przejść. Le, le. Nie, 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 zaplątał mi się we włosy. <laughs> No odejdź, od... Ble. Ale obrzydliwe. O, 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 crazy, uważaj. O, nie chcielibyśmy tam spać. Nie, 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 nie. Bekon, uważaj. Bo cię na kiełbaskę przerobią. Niuchaj, niuchaj, gdzie jest sekretny pokój? Ty lubisz takie rzeczy znajdywać. Ten sekretny pokój jest pewnie tam w tej ciemności, nie? To było idealne miejsce na sekretny pokój. Ktoś wyprał czaszkę. Ktoś wyprał sobie mózg. Możemy wejść do pralki? Co to? O, zostaliśmy górnikami, ale fajnie. O ja. Musimy znaleźć... A, musimy znaleźć pikaksa, żeby się tu dostać. Tu jest pikaks. Ej, dlaczego go nie mogę kliknąć? O, e, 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 uważaj. Bekon, uważaj, tam jest kościotrup. No odejdź, Bekon, bo nie mogę podnieść pikaksa. Idziemy kopać diaksy? Tak? Chodźmy kopać diaksy, crazy. Czy tu będzie gdzieś sekretny pokój? E, zaraz wykopiemy coś strasznego, nie? Albo popsujemy grę? E. E, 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 e. Mówiłem, że wykopiemy coś strasznego. Nie chcemy kupić bumerangu. Już mamy. O, można kupić bumerang z rakietą. Tam nie kopiemy. Te X to nie znaczy skarb. Gdzie są moje diaksy? Myślicie, że są dwa i o? Sprawdzimy?
O, o, on jest za szybki, żebyśmy sprawdzili. Siren Prison Escape. To myślałem, że tu będą syreny. A nie jakieś takie paskudztwo bez oczu. Może on tak naprawdę jest syreną. Syrenem, tak jak w Małej Syrence. Nie pamiętam, o co tam chodziło, <laughs> ale pamiętam, że mała syrenka wyszła na brzeg i urosły jej nogi, ale nie pamiętam, czy ona musiała wracać, a jak nie wróci, to już nie stanie się syreną z powrotem. Może coś w tym stylu. Nie wrócił na czas od swojej księżniczki i stał się syrenim potworem. Przekopałem całą piwnicę i nie znalazłem ani jednego diaksa. Głupia gra. Przynajmniej Crazy Expa nazbierał. I szybciej kopie. Musimy się dostać do szybu wentylacyjnego na dachu. Dobrze, że Crazy ma kask. <laughs> Nic nam nie, nie grozi. Musimy użyć stołów. On nie wchodzi po stołach? On wchodzi po stołach! Co mnie oszukujecie? Ale go trochę laguje, jak wchodzi po, schodzie, po schodach. Fu, po... <laughs> Jak wchodzi po stołach, to trochę go laguje. Uciekaj! Crazy! Szybko! Zetnij zakręt! Redukcja dwójka. O, ale on wchodzi po drabinie. On wchodzi po drabinie. Myślałem, że nie wchodzi. Szybko. Znajdź przycisk. Znajdź przycisk. To nie pierwszy raz, jak jesteśmy z Crazy w takim miejscu. W pokoju bez klamek. O, jest przycisk. Chciałem właśnie powiedzieć, że zanim zdążymy opowiedzieć, to znajdziemy przycisk. Jesteśmy mistrzami w ucieczkach psychiatryka. O, konfident na nas patrzy gdzieś. Czy tu są sekretne pokoje? Są jakieś cele. Pokój bezpieczeństwa. Pokój ochrony, ale można przetłumaczyć jako pokój bezpieczeństwa. Wybierz odpowiednio. No, za pierwszym razem? <laughs> Ale że za pierwszym razem nam się udało, to jestem w szoku. Nie, nie, nie jestem w szoku. Zawsze nam się udaje za pierwszym razem. Gdzie jest sekretny pokój? O, tu jest jakaś karta. Nie, joj, joj, biegnie. Syren gdzieś jest. Nie, kto go wypuścił? Zostaw nas w spokoju. Ty kulawa coś. O, po, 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 po. Szybko, zjeżdżalnia, haha. <laughs> O nie. O nie, jeszcze w jakąś breję wpadliśmy. Ale syren jest straszny. Kantyna. W kantynie się je chyba, nie? <laughs> Tak? Nie kojarzę. Mission Impossible. Tu, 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 tu. Nie pamiętam, jak to leciało, ale było tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Jakoś tak, nie? Tam są smarki. Mamy złe wspomnienia ze smarkami, ale wolimy to od laserów. O, ho, ho, czemu? O nie, kleimy się. O, o! Hej, ja myślałem, że musimy tam kogoś uratować, jakąś płaczącą dziewczynkę, a mi tutaj dajecie jakieś latające coś. Dziwną twarzą. Szybko skacz, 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 skocz, skocz, skocz. Jest tuż na plecach. Jest za nami. O, o, uciekaj, Crazy. Uciekaj. Ale się wpakowałeś. Tędy. O, ale byliśmy blisko. O, czemu ty zawsze na nas wynajdujesz, Crazy, takie straszne gry? Tup, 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 tup. Trochę się przykleiliśmy, ale to nic.
Biegniemy tędy, biegniemy tędy. Biegniemy tędy. No patrz sobie tam, patrz. O, idzie! Ona chyba przez ścianę przychodzi. Chyba jej na stopę spadło te drzwi. Dobrze ci tak zastraszenie nas. Dziwna syreno duchu. <laughs> To był syreno duch. Albo syrena z mocami jakimiś specjalnymi. My też mamy moc specjalną, potrafimy popsuć gry. Musimy złapać coś w pułapkę. Będziemy łapali duchy. Ghostbusters. Ale użyj pułapki po co? Jesteśmy wspaniali w zastawianiu pułapek. Wpadliśmy sami w własną pułapkę. E! E! U, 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 Robocop biegnie. No chodź, syreno. O, nie wiedziałem, że trzeba przytrzymać, ale nas zrobił. Trzeba się odpowiednio przygotować na tą pułapkę. A nie, jeszcze czekaliśmy jak matoły. Chodź. <laughs> Ale go wciągnęło. Jakoś tak dziwnie myślałem, że będzie go telepało tak tu. I dopiero się rozpadnie. Uciekajmy. Pociąg przyjedzie po nas? Jest pociąg! Ale coś strasznego będzie w tym pociągu, bo wygląda jak gry Resident Evil dwa. Taki wielki się złapał pociągu i się tutaj tak stało i tak się strzelało do niego. Tak bang, bang. Czy też będziemy mieli pistolet? Nocny pociąg z mięsem? To jest nocny pociąg z kotem. Wydostaliśmy się. Wydostaliśmy się, widzę trawę. Widzę drzewa. Całuję ziemię, jak tylko wysiądziemy z pociągu. Czy mamy wyskoczyć? A nie, co? O, ale będzie... Nie, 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 nie. Wyskakujemy, wyskakujemy. O, nie zdążyliśmy. Tak jak się zastanowiłem, to chyba musimy polecieć z tym pociągiem. Co my mamy ostatnio z tymi pociągami, co? Pierw walczymy z jakimiś pociągami, pająkami, Tomkami, Tomaszami i braciami bliźniakami <laughs> i braciami bliźniakami. A teraz jesteśmy w pociągu, który zmierza ku przepaści. O, właśnie tu. Może uda nam się jakoś przeżyć to. Tak, tam jest koniec. O, udało nam się wypaść. Ponieważ jesteśmy super bohaterami. I robimy moonwalka. Robimy moonwalka. Hihi. <laughs> Ale gdzie jest sekretny pokój? Nie znaleźliśmy go. Jak mogłeś ominąć sekretny pokój? Że go nie wywąchałeś? O! Gaming with Kev. Zdjęcie. Wow! Gramy z Gaming with Kev. Lanky Box jest. Nie wiem, kto to jest. <laughs> Fat Pups YouTube. Też, też te, te, tak, tak średnio, wiecie. O, można się bawić. O, ale fajnie. O, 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 crazy. Będę żygał, będzie żygał, będzie żygał. Ło! Można się trzysta sześćdziesiąt robić? Można trzysta sześćdziesiąt w końcu robić. Ło! Nie, wyrzuciło za mapę. Okej, to się kręci tak, że aż się chce wymiotować. <laughs> To robi trzysta sześćdziesiąt, to jestem ciekaw, co robi.
Aha. <laughs> Ale to crazy było antyklimatyczne. A na kaczuszce? To nie jest zła kaczuszka, więc można. Można bansować. Dobra, super zabawa. A tu? Ej, nie ma drugiej osoby. No, jesteśmy sami. A co to? Nie! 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 Ja chciałem wypróbować tam jeszcze różne rzeczy. No weźcie. I jak zwykle ogromne dzięki, że oglądałeś dzisiejszy odcinek. Jeżeli jeszcze nie subowałeś, to nie zapomnij tego zrobić. I zostaw komentarz, czy znasz jakąś podobną straszną mapę do tej.
Hello, motherfucker.